Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam takie moje plany, co będę chciał kupować podczas promocji na Kopenhagę, jakie też tam będą moje działania. Oczywiście ja mam tutaj jakieś tam swoje założenia, natomiast będę chciał się dostosowywać na pewno do sytuacji. Fajnie jakbym już pierwszego dnia, właściwie w nocy, jak wyszłyby te naklejki, no to byłbym przed komputerem, no bo to bardzo dużo by mi dało. Mógłbym sprzedawać, kupować w teorii rzeczy, w zależności od tego, jakie te naklejki będą. Natomiast mam takie kilka scenariuszy. No i tak, na pewno będę chciał kupić 1000 kapsuł z Kopenhagi. Na Paryżu już to zrobiliśmy, na Kopenhadze też będę chciał, zobaczymy, nawet jeśli będą z tłem, bez tła, tysiaczek będzie sobie siedział jako taki long term i to jest na tej zasadzie. Też chciałbym kupić naklejki holo, które moim zdaniem mogą być niedoceniane, jeśli chodzi o swoją cenę. Paryż pokazał, że no, zmienił ogólnie, bo taki można powiedzieć działanie trochę, bo na wcześniejszych majorach to raczej jak promka wchodziła, to te ceny trzymały się, trochę spadały, natomiast nie było takiego czegoś, że wiecie, jesteśmy po kilkudziesięciu dniach, a niektóre holo mają swoje ATH, nie? Także Paryż był pod tym względem no, ewenementem. Zobaczymy, jak będzie z Kopenhagą, w którą stronę to pójdzie. Natomiast właśnie na przykład jakieś autografy, które są źle wycenione, jakieś może naklejki drużynowe. Na pewno byłoby miło, gdybym był przed komputerem, no bo wtedy mógłbym sobie ewentualnie poskupywać te rzeczy już pierwszego dnia, bo zazwyczaj one wtedy najbardziej ludzie po prostu wystawiają i można sobie na fajnych, no, relatywnie niskich cenach to kupić. Dalej, jeśli na przykład Kopenhaga będzie bez tła i walnie ten market, to będę szukał dywersyfikacji troszkę, chociażby w skrzynki, bo na przykład taki Shattered Web no wydaje się bardzo ciekawy. Ogólnie te skrzynie wycofane, tutaj tak Shattered Web powiedziałem, natomiast też pewnie zrobiłbym trochę głębszy research, zastanowił się jeszcze nad innymi, choć tak sobie teraz myślę, że w sumie jakby naprawdę był jakiś taki duży krach i panika, ludzie by wyprzedawali te swoje rzeczy, no to lepszą opcją i tak byłoby moim zdaniem kupienie Antwerpu, Sztokholmu po prostu cenach niskich. Więc okej, no gdzieś chciałbym upchnąć jeszcze inwestycje w te Shattered Weby, niekoniecznie właśnie wiem, czy to będzie teraz, czy jeszcze w przyszłości. Ceny są niskie, na pewno tego, moim zdaniem, no ale to jest taki w miarę stable opcja. Także to jeszcze zobaczymy. Też trzeba brać pod uwagę, że będzie ten trochę zmieniony system kapsuł, nie wiemy dokładnie, jak to będzie wyglądać i w tym też tak jest w teorii jakaś szansa, że zrobią to spoko dla inwestorów i na przykład te wcześniejsze eventy będą się tym różniły i na przykład zyskają przez to, że w Kopenhadze będzie jakoś to inaczej wyglądało. Także, no bo naklejki no raczej będą ładne. Wydaje mi się, że to będzie z tłem, ale po prostu ładnie zrobione. Także wtedy ten market no, nie zrobi nie wiadomo jakich wystrzałów. Tak mi się przynajmniej personalnie wydaje. Może właśnie w sumie pierwszego dnia, jak ludzie pomyślą, ok, jest tłem i nie będą patrzeć na nic innego, jak na przykład na to, że naklejki są ładne.
No, zobaczymy. Także mamy tutaj jakieś plany, natomiast najważniejsze będzie po prostu właśnie patrzeć, dostosowywać się i spróbuję właśnie, jak mówię, pod jakieś shorty tutaj zagrać. Raczej tak zazwyczaj nie robię, natomiast zawsze coś nowego.